Siemanko mordeczki, w kolejnym odcinku programu Szama Test Short. Mam dzisiaj takie oto Oreo o smaku brzoskwiniowym z chińskiego marketu Q and Q Market, prawdopodobnie pochodzące właśnie z Chin. A tutaj oglądam Shoguna. Pierdut. Te Oreo mieszczą się jeszcze w takich saszeteczkach, a prezentują się tak. Taki właśnie kolor brzoskwiniowy mają tego nadzienia. Bardzo intensywny zapach. Mm-hmm. Wow. Najlepsze Oreo, jakie jadłem. Naprawdę. Jak dla mnie dziewięć na dziesięć. Mm. Prawie idealne. Pierdut.